Siema, siemaneczko, z tej strony JANEK i dzisiaj nagrywam Sliter.io.
Pink Monster Truck.
To ogólnie
Black.
pierwszy odcinek serii Sliter.io.
White Monster Truck.
Ten film nagrywam na zapas. Mam ogólnie kaszel i jak będę kichał, no to przepraszam, no ale mam trochę kaszel.
Red Monster Truck.
To jest mój pierwszy kanał, też mam drugi kanał, który się nazywa JANEK Kilian.
Patrz. Jednorożec.
Tam się pojawiają tylko, ale tylko filmy z Robloxa.
Czerwony robot. Bagażnikiem gracza. Patrz.
Ogólnie fajnie było, gdybyś mnie
Jednorożec.
Bartoszek, patrz, tu trening zaraz ma.
zasubskrybował z lajkiem i dzwoneczkiem.
I piosenka. I piosenka.
Ogólnie jutro,
Łączy.
nie, dobra, jutro jest Dzień Nauczyciela.
Wow.
Chyba każdy o tym wie. Może nie każdy, o.
Czerwony.
Zginąłem. No i jutro z tej okazji, nie, jutro nie mam. No to w weekend.
Wszystko
Wiecie co będzie? W niedzielę mój pierwszy stream.
Marcina Chludzińskiego. Wśród uczniów, a stworzona przez nią wypożyczalnia skrzydeł zdobywa wyróżnienia w konkursie na
Okej, gramy. Ogólnie, jeśli podobała wam się seria Sliter.io, zostawcie mi suba, lajka i tak dalej. Ogólnie mój kanał ostatnio się rozwija bardzo w takim tempie, bo pamiętam, kiedy miałem 12-11 subów, a teraz dzięki montażowi zdobyłem 9 subów. Pamiętam na moje odkrycie, że jednego dnia wrzuciłem jakieś tam 5 filmów z montażem. Mój pierwszy film z montażem. Zasypiam, nie? I wstaję rano. Mam iść do szkoły, ale jeszcze przed szkołą sprawdziłem szybko, ile zbiłem na tym subów. Nie uwierzycie ile. W 9 godzin 5 subów. Jak mój kanał jest bardzo mały, jak na mój kanał to bardzo dużo subów. Więc ten. O, jestem na 10. miejscu. Ogólnie nie musicie pytać w komentarzach, czemu akurat nazywam się Player708 i gdzie myślą, że jestem botem. Nie jestem botem, po prostu mi się coś zepsuło z Sliter.io i nie mogę zmienić nazwy. Nie, że jestem kidosem i nie umiem nic, bo ktoś mi tak napisał, że jestem kidos, a ja nie jestem kidos. Dobra, może niektórzy uważają, że jestem kidosem i tak trochę małym kidosem, no ale proszę, nie obrażajcie mnie. Ja dopiero zaczynam moją przygodę z montażem. Tak za bardzo nie umiem montować.
Ogólnie pracuję nad trzecim kanałem, na którym będą się pojawiać różne filmy. Najczęściej z montażem z jakichś gier, ale nie tylko. <gasps> Ktoś zginął! Ja będę teraz bossem. O. Dobra. Nie jestem bossem, ale jestem na czwartym miejscu. Na tym serwerze, więc jest git. Nie, na trzecim. Już jestem na trzecim. Jeśli wiecie, na czym grę, na jakim sprzęcie, dajcie mi w komentarzu. Ogólnie będę streamował nie na tym kanale, tylko na tym moim pierwszym kanale, który się nazywa... Nie wiem, jak go wyszukać, bo ostatnio zmieniłem Janek nazwę JANEK, no ale YouTube zapamiętał, że nazywam się Jan Piotr Kilian, bo to było konto mojego taty i tata mi tam ułożył nazwę. Ale teraz zmieniłem. YouTube zapamiętał, że jestem Piotr Kilian, no i wpisujcie lepiej Piotr Kilian, bo jak wpiszecie Janek, to mojego kanału wam nie wyszuka. Jestem już na drugim miejscu. O, 800 już mam tych kuleczek. Zebrałem. O, prawie zginąłem. Ogólnie proszę wbić na mojego streama, bo w niedzielę, tą niedzielę będzie stream. Albo jak nie w niedzielę, to spróbuję wcześniej zrobić tego screena, ale na razie pracuję, tak? Z tym montażem mi się bardzo wolno schodzi, bo ja nie umiem tak szybko montować. Ogólnie <laughs> myślałem, że mój brat starszy, ciotecznik, który chodzi do 8 klasy ze mną do szkoły, myślałem, że będzie mi za darmo montować, ale on szybko montażuje i <laughs> pomyślałem, on mi może pomontuje za darmo. On powiedział nie, za 5 zł za godzinę będzie mi montażować. A dla mnie to jest za dużo, 5 zł za godzinę. Takie, będzie już pracował, nie wiem, z 2 dni. No i skończą mi się kieszonkowe. Co jest? Ile kulek? Ile kulek? Ile kulek? Wow. Jestem na pierwszym miejscu na serwerze. No, robi wrażenie. <laughs> No to było blisko, żebym zginął. Ogólnie jeśli nie wiecie, o czym mi chodzi, że było blisko, że zginąłem, o to chodzi mi, że jak się dotknie ściany, to się ginie, jeśli ktoś nie wie. No nie, zebrał prawie wszystko. Dobra, tu jest, tu jest, tu jest.
XD, on zginął. Dobra, zostań. Ta, on też zginął. Co jest? No tam już tam zginął. Ech. Co jest? On też zginął, który próbował. XD. I on też zginął. Czy to jest jakiś żart? Naprawdę? <coughs> Dobra. No nie, próbują mnie otoczyć. Zginął, zginął. I zginął, zginął. Co jest? Ja mam chyba jakiegoś dzisiaj farta. Ale dużo kuleczek. Ja tu będę miał jakieś 5000 zaraz. Mam na razie 3000. Ale co, tego nie zebrałem? Czy ktoś jeszcze zginął? O, tu są kuleczki, pod moim ogonem było. Dobra, to ja już zawracam i wychodzimy z tego kątu. Idziemy otaczać innych. Okej, kogo by tu otoczyć? Tego pomarańczowego, nie? Biorę sobie tylko kuleczki. Czy kogoś otoczyłem w tej mojej pętli? Nie, nie otoczyłem. Jakiś zielony tutaj zginął. Pa, on zaraz też zginie. Nie, ja mu nie pozwolę przeżyć. Prawie, że on zginie. Fioletowy nie przeżyje. A dobra, odpuszczę mu. Czekaj, są jakieś małe typki, dobra. <coughs> O, ale tutaj duża pętla się zrobiła. Znaczy, dziura. <coughs> Dobra. O, my sobie tu gramy. Okej, może by się otoczyć tego niebieskiego. No sam zginie zaraz. No zaraz one zginą. Że zginą, to po co one tutaj wlatują? Co jest? I mam 5000 kuleczek. Mój rekord. Co jest? Co jest? Co jest? Ci ludzie są jakieś niepoważni, że oni tak giną ciągle. Prawie on takiego małego typka zginął.
Dobra. Esta. Ja on też zginął. Co? Jak on przeleciał przez moją... Ze mnie? Ta, zginął. Zginął. Prawie zginąłem. Prawie zginąłem. Okej, ja to sobie gram, gram, gram. <coughs> Sorry za kaszel. <coughs> No, co? To są jakieś małe dwa cepki zginęły, ale jeszcze będę tam zbierał tego. To jest i tak dla mnie nic. Ech. <coughs> Dobra. My sobie zróbmy tak, że otoczmy tego białego. Dobra, otaczamy tego białego. Białego otaczamy. O, zginął. No to oznacza... O. Otaczamy tych dwóch. No dobra, kogo może by tu otoczyć? Dobra, o nie. Kogo by tu otoczyć? Nie wiem. Dobra. Okej, tylko żebym nie zginął. Dobra, otaczamy tego czerwonego. Zginął, zginął, zginął. Dobra. Widzowie, to był koniec. O nie. Niedługo będzie koniec tego filmu. Niedługo. Koniec tego filmu. A specjalnie się zabiję. Się specjalnie zabiję. Pa, pa!